Gratulacje chłopaki, no trudno, że kwiatki, a nie coś innego.
Ja już od razu pójdę dalej.
Kajtku, ogromne gratulacje, bo oto kadra U22 wraca z Holandii z brązowymi medalami. Ty jako kapitan, jak ten turniej podsumujesz?
Dziękuję jeszcze raz za gratulacje. To był ciężki turniej emocjonalny dla nas. Każdy wiedział, że to jest nasz ostatni turniej w tej młodzieżówce. Każdy chciał bardzo zakończyć ten etap młodzieżowy jak najlepiej. Każdy marzył o złocie, ale wczorajszy mecz, to jak wyglądał przebieg tego spotkania, sprawił, że nawet ten brązowy medal jest dla mnie w tym momencie i też dla wielu chłopaków jak złoto, bo pokazaliśmy na sam koniec, czym charakteryzowała się ta grupa przez te 7 lat, czyli charakterem, walecznością i to wczoraj pokazaliśmy.
No tak, bo tutaj doprecyzowując, zarówno w półfinale, jak i w meczu o brąz wracaliście z wyniku 0-2. No właśnie, czy to jest ta wola walki, która wam pozwala finalnie po ten piękny brązowy krążek sięgać?
Na pewno. No, każdy wie, że ta grupa nie jest grupą nie wiadomo jak fizyczną, nie mamy zawodników po 2 metry, więc musimy się wyróżniać czymś innym i ta waleczność to jest jedna z tych rzeczy i to nam daje siłę i możliwość walki o takie medale, bo bez tego uważam, że byłoby trudno.
No to ostatnie, żeby nie przedłużać, ty jako kapitan, co do tej grupy właśnie na zakończenie waszej wspólnej pracy powiesz?
Już rozmawialiśmy z chłopakami, ja tylko i wyłącznie mogę podziękować za te ponad 7 lat wspólnej pracy, zabawy, bo to była dla nas zabawa, trenować razem, spędzać czas razem w Spale, na zgrupowaniach. I cieszę się, że mogłem ten czas spędzać właśnie z tymi chłopakami. Jest mi strasznie przykro, że to już jest koniec, ale wierzę, że jeszcze niedługo się zobaczymy na parkietach Plus Ligi, pierwszej ligi czy razem w drużynach.
Nie będę przedłużał, wielkie gratulacje w imieniu swoim, ale przede wszystkim prezesa Świderskiego, Sebastiana. Niestety nie mógł być, obowiązki inne, bo jak wiecie, turniej się zaczyna o następny w Mielcu. Gratulacje dla sztabu, dla trenera i dla was wszystkich. I teraz co? Walczyć z Nikolą Grbiczem i tyle, to żeby was przyjął. Tego wam życzę.
Panie prezesie, w imieniu drużyny z kapitanem chcieliśmy wręczyć ten brązowy medal dla pana prezesa, dla całego zespołu.
Przekażę, przekażę. Dziękuję bardzo.
Różnica wzrostu duża, bo oto stoi przed nami najlepszy środkowy turnieju w Holandii. Kuba, jak ty indywidualnie siebie ocenisz?
No, dla mnie najważniejsza była drużyna oczywiście, a indywidualnie był taki słabszy mecz, który był ważnym meczem dość, no a tak to okej, no ale w najważniejszym meczu nie było aż tak dobrze jak w pozostałych, lecz ogólnie oceniam grę dość dobrze.
Czyli nagrody nagrodami, ale trochę krytycyzmu jest. Chciałam zapytać o te mecze półfinałowe i o ten mecz o brąz, bo wy zarówno w jednym i w drugim wracaliście z wyników 0-2, z czego u was takie kryzysy wynikały.
Na pewno w tym pierwszym meczu, w sumie jak i w drugim, drużyny grały bardzo dobrze, praktycznie można powiedzieć, że bezbłędnie. A my mieliśmy trochę problemy, może byliśmy spięci, szczególnie w tym pierwszym meczu i potrzebowaliśmy trochę czasu na rozluźnienie. Z Włochami tego nie udało się zrobić powrotu, z Holandią na szczęście się udało.
Okej, wchodzicie teraz już w seniorską siatkówkę, bo ostatni turniej młodzieżowy za wami. Jakie wyzwania, jakie cele i jakie emocje przed tą siatkówką seniorską w twoim sercu?
No, ja bym chciał podziękować tu chłopakom, z którymi byłem w młodzieżówce, trenerom wszystkim, bo było ich dużo. Był to dobry czas bardzo, owocny nawet w medale. Teraz seniorska siatkówka o wiele trudniejsza. Będzie trzeba od nowa jakby wszystko budować, jeżeli chodzi o te osiągnięcia. Niedługo jadę do Olsztyna, będziemy się przygotowywać do Plus Ligi i zobaczymy, jak to będzie, oby było jak najlepiej.
Gratulacje jeszcze raz. Dziękuję, chłopaki. Brawo.